Dobra, słuchajcie, teraz zobaczcie cały proces, jak można bez magnetofonu, z tym małym urządzonkiem odpalić grę. Po prostu wgrać ją, także nawet będzie można klaskać. E, słuchajcie, będzie można robić dużo, dużo fajnych rzeczy. A teraz zaczynamy. Proszę bardzo. Wybieramy, słuchajcie, mamy Airwolfa, Black Hawka, Brutal Charade, Bubble Bobble, Bulderdash. Słuchajcie, może pff, Bulderdash? To chyba jest całkiem niegłupi pomysł, co? I lecimy. Lecimy i zaraz usłyszycie, słuchajcie, dźwięk. Także zapraszam. Proszę bardzo. Pies jest bardzo żywo zainteresowany. O. O, chyba się coś obudziło. Cisza. O, a my teraz robimy, uwaga. No, pies jest żywo zainteresowany. Słuchajcie, on, on nie wie, co się dzieje. On takich dźwięków nie słyszał. Od, od bardzo dawna. Zabawa z psem. A co? I tak się wgra. <laughs> Bo się nie wgra. Nie, może. No i co? Wgrywa się, nie ma erroru. Kurde, jak to możliwe?
Ogólnie plan jest taki, że jak już skoczy nam giera, to wiecie co? To pokażę wam playlistę i wybierzemy może coś następnego. Tylko nie wiem, czy rzutem na taśmę wrzucę wam to na komentarze. Eee, a może jakoś jeszcze inaczej. Słuchajcie, <laughs> mi tam się to podoba. Można tańczyć, śpiewać, grać, skakać, rzucać, a i tak się wgra. A pamiętacie, jakie to było sanktum? Żeby kurczę kiedyś się wgrało, to trzeba było grzecznie czekać, siedzieć cicho. Szczerze? Nadal można tak bawić się przez magnetofon. U nas nie ustawiacie głowicy, bo to Atari. Można oczywiście się bawić i próbować wgrywać na magnetofonie. Ma to swój klimat, bo oczywiście lecą cyferki. Dźwięk jest, no, <laughs> w zależności od kasety, niekoniecznie tak czysty. A to może powodować różne fajne rzeczy typu error, error, bootload not problem. Także, co wam powiem, to wam powiem, że różnie być może, yy, ale mamy, słuchajcie, dwudziesty piąty rok, tak? Lata dziewięćdziesiąte były dawno temu. Chociaż wydaje mi się, że gdyby tego typu urządzenie zostało zbudowane w latach um, dziewięćdziesiątych, to myślę, że Atari mogłoby po pierwsze przetrwać dużo dłużej, a po drugie realnie myślę, że sposób wgrywania w tym momencie dźwiękowy byłby jednak mimo wszystko wygodniejszy. Oczywiście skąd wziąć plik? No tak, tak, to, to jest problem. Ale myślę, że magnetofony były, miały od, odczyty słuchawkowe, więc myślę, że można byłoby z dowolnego magnetofonu tak naprawdę e, puścić i, i wgrać przez jacka. Oczywiście to jest trochę gdybanie, mm, bo tego nie próbowałem jeszcze. E, natomiast próbowałem z nowoczesnego Walkmana wgrać i powiem wam szczerze, wgrało się. Um, jakiś z temu Walkman, wiecie, takie maleństwo, które w ogóle też ma opcję zapisu do S D. Taka śmieszna rzecz. E, o, to chyba, słuchajcie, zbliżamy się do finiszu. Mam takie wrażenie, bo już takie wykończające linie idą. Wyko- o, o, o. No.
Nie wiem, czy to będzie u Was słychać, ale jest taki delikatny jeszcze dzwoneczek na końcu tego. Taka cisza jest piękna, ale jednak pogadajmy trochę. Zastanówmy się, jakby to było, gdyby to jednak nie działało w ten sposób, gdyby jednak z jakiegoś powodu no, nie chciało się odpalić i wyskoczył error. Ale byłaby fejma wtedy, co? Jakby tak po prostu się nie wgrało. Tyle się gadał, tyle się gadał i co? I co? I się nie wgrało. No, a ja wam mówię, że się wgra. E, I nie to, leci ciągiem, nie ma żadnych przerw, nie ma cięć. Słuchajcie, cięcia są tylko przy przekładaniu sprzętu. Od momentu jak idzie gra, cały czas ona idzie, nic nie ruszam. Zabieg całkowicie celowy, żeby nie było podejrzeń, że gdzieś coś przyciąłem i, i zmieniłem. Cholera. Gdyby nie ten kaszel, to nawet bym mógł więcej gadać, ale co zaczynam dłużej gadać, to powiem wam, że mnie coś przydusza. Ach, no. Ale napój chmielowy, nawilżający odpowiednio, także. I co? I co, chłopaki i dziewczyny? Wgrało się. Zaraz gramy.